A dzisiaj robimy sobie ranking najlepszych postaci z każdej rzadkości. Lecimy. Okej, zacznijmy od postaci rzadkich. Najlepszą postacią rzadką, no, no jest wiele propozycji, typu Colt może być najlepszą. Ale moim zdaniem najlepszy jest El Primo. Ma na nim chyba najwięcej pucharków ze wszystkich postaci z tej rzadkości. Okej, a więc on ma dobry hypercharge. El Primo to naprawdę solidna postać. Teraz bardzo rzadki. Nie jest to Dynamike. Dynamike to akurat ja mam builda takiego, że Dynamike jest giga skillową postacią. Ale większość tak gra, tak. Większość osób... Może nie większość, duża część gra tak, a wtedy Dynamike to jest jedyny jakiś głupi no skill. Okej, naprawmy tutaj Dynamike'a. No, już jest znowu skillowy. Okej, na pewno jedną z lepszych jest Tick, jedną z lepszych postaci jest Darryl, jedną z lepszych jest nie Penny, ale Gus. A najlepszy bez wątpienia jest Carl. Carl to jest naprawdę skillowa postać, ma pierwsza dwudziesta ranga. Postaram się go wbić na dwudziestą czwartą rangę, a może nawet i na dwudziestą piątą. Teraz, teraz postacie epickie. Najlepszą postacią na, najlepszą postacią ze wszystkich epików jest Stu, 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 Stu. Jedzie E C P U, a puście po Boxdela, Dubiela, Gargamela. No ale cóż się dziwić, jak, jak ja na nim wbijam złoto trójka. Okej, postaram się dzisiaj wbić y, dwadzieścia k tych. W sumie nie dziś, bo nie wiem, bo ta mapa chyba jest taka średnia. W sumie zagrajmy sobie Stu na końcu tego. Stu ładuje na strzała ulta, to jego hiperdoładowanie. Hiperdoładowanie to Stu to jest stan umysłu, ok? Nie mówmy o, ta, o czymś takim. Najlepszą postacią mityczną jest Max. O! Max wyrzuca napój energetyczny do każdego członka drużyny, zwiększając jego szybkość ruchu i dając mu... Ej, bo ten... Ej, to hiperdoładowanie chyba też działa tak, że... No ten... Że chyba...
Po prostu wszystko jest takie wolne, a tylko ja jestem taki szybki. Ue, to jest scam, to ja nie kupuję tego hiperdoładowania. Tego hiperdoładowania nie kupuję, jest średnie takie. Nie najlepsze. Najlepsza postać spośród legend jest to Leon. Oczywiście Leon to naprawdę solidna postać, chyba najlepsze hiperdoładowanie w grze. Ok, więc teraz zróbmy wyróżnienia. Po dwa wyróżnienia do każdej rzadkości. Wśród, wśród postaci legendarnych muszę wyróżnić Sandy oraz Kruka, bardzo solidne i silne postacie. Spośród rzadkości mitycznej muszę wyróżnić Mortisa, bardzo skillowa postać. Ja musiałem naprawić Mortisa. Oraz muszę wyróżnić... Kurde, zastanawiałem się nad R T, bo ma ten niezbalansowany gadżet i, i Fanga, ale wybrałem jednak King Bruce Lee Karate Mistrza. Do postaci epickich wyróżniam Bibi oraz Angelo, ze względu na to, że Angelo aktualnie jest giga O P. Z postaci bardzo rzadkich wyróżniam Daryla oraz wyróżniam Gasa, bo dostał bardzo mocnego buffa. Spośród postaci rzadkich wyróżniam Poco, bo nerf Poco. Oraz wyróżniam też Broka, do którego mam już te dwa Super Rangery. Okej, ten będę musiał przetestować w grze. I jeszcze mógłbym, ale oczywiście Shelly nie zaliczyłem, bo, bo Shelly jest jedyna w swoim rodzaju. Okej, to zagrajmy z E C P U. Oczywiście solo showdown, tryb dla totalnych Sigm, bo prawdziwa Sigma no zawsze robi wszystko samodzielnie, a nie polega na, na jakichś teammateach słabych. Okej, będzie ciężko. Kurde. Kurde. Nie, nie, to, to już nie wiem, co poszło nie tak. Nie, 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 jak ja nienawidzę ta, takich no-skillowych postaci. Dlaczego? Okej, widzę, już nie ma degeneracika jakiegoś.
Mortis, przecież Mortis jest aktualnie za dobry po prostu. Nie rozumiem buffa Mortisa. Wali mu słabszy gadżet i tak ten gadżet nic nie daje. Lepszy jest ten z ładowaniem amunicji. Może ten Mortis się nie daje trafić. Zbufowali mu atak, co już jest totalnie bez sensu, bo i tak Mortis jest za dobry. Mortis jest po prostu zbyt dobrą postacią. Powinien dostać w końcu na coś nerfa. Bo on serio już dostał tyle buffów, że nie wiem, Mortis za rok będzie miał milion H P, będzie zadawał jednym atakiem, będzie miał czterdzieści tysięcy H P oraz, oraz jego ult będzie automatycznie leciał do przeciwnika, będzie taki szybki, że nie będzie się dało go ominąć i będzie zadawał y, tysiąc, y, nie tysiąc, tylko czterdzieści tysięcy H P, będzie leczył całe H P automatycznie. Tak pewnie zbufują Mortisa, tak system Supercella. Nie no, ale hiper, ale jaki hiper? Y, ten. Mutacja do Stu i Rico to jest kurde stan umysłu. Do Rafsa też to jest kurde pieprzony stan umysłu. No, niech on się nauczy grać bez kampienia. No ja wierzę, przegrałem widzowie tylko przez kampie, kampera. Scam! Przecież miałem czwarte miejsce, widziałem, nagrane, nagrane, S, S, nagrane. Nagrałem oszustwo Supercella. Sobie nagrałem, jak Supercell na, na mnie oszukał. Kupię. To jest giga dobra. Chwila, dam jeszcze może ten star, star Power. To wtedy na... Ej, teraz to będę, ej, teraz będę niezniszczalny, jak naładuję sobie hiper, hipercharge'a. W ogóle jak szybko na Sandy. Nie. Jeszcze raz musimy zagrać Stu, widzowie, by on odbudować osiem, jakie osiemset, siedemset osiemdziesiąt. Bo to jest kurde po prostu bezczelne, że straciłem no siedemset osiemdziesiąt, no i znowu to. Aha, wszystkie w tym. Jezu, wiem, że i tak go nie trafię. A, jednak go trafiłem. Nieprawdopodobne. Ej, Stu, żeby trafić Stu, to czasami jest bardzo ciężko.
O nie, Surge. Czy Surge jest skillowy, czy no skillowy? To jest pytanie. O, odzyskam nawet te puszki, które straciłem pierwszym gameplayem. Pluję na ten gadżet y, Nkita. Pluję na ten oszczany gadżet. W ogóle zobaczmy, na ile strzałów załaduje Sandy ten do tego Hypercharge'a. W ogóle serio ten ten, ten do max to jest serio ta, całkowite. Okej, sprawdzę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O kurde, jak długo to ładuje Hypercharge'a. Nie, to za długo ładuje Hypercharge'a. Okej, widzowie, nie wiem, na co wydam jeszcze te błyskotki, pomyślę sobie, pewnie, pewnie jakie, na jakieś głupoty. Okej, więc ja już się z wami żegnam, do następnego i nara.